Czy Wy też tak macie, że jadąc gdzieś w jakąś podróż, nieważne jak krótką, jak długą, macie z tyłu taką myśl, czy na pewno wszystko spakowałem? Dobra, pomyślmy, ciuchy mam, prowiant jest, bilety są, laptop, tablet, smartfon spakowane, a ładowarki? Przecież do każdego z tych urządzeń potrzebuję osobnego zasilacza, prawda? Otóż nie tym razem. Może je zastąpić ta mała kosteczka, GC PowerGan. W drogę! Przede mną dzisiaj długa droga, jak pewnie większość z Was będę w tym czasie scrollował Face'a, warto więc naładować sobie baterię. Całe szczęście PowerGan jest na tyle niewielki, że mogłem mieć go w kieszeni i tutaj podpiąć, bo akurat trafiło się gniazdko. Jeżeli nie mieliście ostatnio przyjemności latać samolotem, to mam dla Was złą wiadomość. Są spore opóźnienia i na lotniskach spędzamy trochę więcej czasu, niż byśmy sobie tego życzyli. Ponadto przewoźnicy po raz kolejny odchudzili dopuszczalne wymiary bagażu, które możemy zabrać ze sobą na pokład. Przez to raz jeszcze musimy przemyśleć, co do niego spakujemy. Jako że jestem gadżeciarzem, to sporą część mojego bagażu zajmuje laptop, tablet, smartfon i inne tego typu rzeczy i do tej pory każde z tych urządzeń wymagało osobnego zasilacza. A z racji, że lubię szybko te rzeczy ładować, no to te zasilacze były duże, ciężkie i zajmowały sporo miejsca w tymże bagażu. Teraz już tak nie jest. Zamiast tych trzech ładowarek zabieram jedną. To jest GC PowerGan o mocy 65 W, którym naładuję jednocześnie aż trzy rzeczy. Jest mniejsza i lżejsza od standardowej ładowarki aż o 40%. Ma trzy porty ładowania, dwa USB-C Power Delivery i jeden USB-A Ultra Charge. Dzięki temu możemy naładować nią jednocześnie laptopa, smartfona czy tableta. Cały sekret tej ładowarki tkwi jednak w jej wnętrzu. Komponenty są wykonane z azotku galu, są one mniejsze i spakowane bliżej siebie, dzięki czemu całe urządzenie jest bardziej kompaktowe i lekkie. Ponadto technologia GAN sprawia, że ta ładowarka jest bardziej wydajna od takich klasycznych. Chyba nie muszę tego mówić, ale dla formalności podkreślę, że ta ładowarka jest w 100% bezpieczna dla Waszych urządzeń. Mamy tutaj systemy zabezpieczające przed zwarciem, przegrzaniem czy przeładowaniem. Ponadto, mimo tego, że te komponenty są bliżej siebie, to wytwarzają mniej ciepła niż klasyczna ładowarka, co również pozytywnie wpływa na nasze bezpieczeństwo. Podsumowując, PowerGan idealnie sprawdzi się w domu, w biurze i jak widać w podróży. Jest lekki, kompaktowy, zmieści się wszędzie, a dzięki trzem portom ładowania możemy naładować kilka urządzeń jednocześnie. Byliście kiedyś w sytuacji, w której taka ładowarka by Wam się przydała? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Zajrzyjcie też w opis tego filmu, tam czeka na Was link, z którego dowiecie się więcej na temat PowerGana. Ja już będę leciał, dzięki bardzo, na razie, cześć!